Witajcie na kanale Secret Garage. Dzisiaj kolejna bardzo szybka naprawa, właściwie wymiana filtra kabinowego w Peugeotie 307. Zapraszam. Jeżeli chcecie wymienić filtr kabinowy w swoim Peugeotie 307 i zastanawiacie się, gdzie on jest, no to jest troszeczkę schowany, aczkolwiek jest to wymiana bardzo prosta, szybka, nie wymagająca właściwie żadnych narzędzi. Przyda się Wam co najwyżej śrubokręt, <clears throat> tylko po to, żeby wyjąć spinki i zdjąć tą osłonę, która tutaj jest. Spinki się wyjmuje prościutko, po prostu tutaj musimy podważyć tą środkową część, wyciągnąć ją, a potem już spinka powinna wyjść bez większego problemu. O, tak jak widzicie, później wkładamy najpierw tą część, a potem wpychamy środek. No u mnie nie muszę tego robić, bo po prostu już po tylu latach to się zdezintegrowało i odpadło. I teraz gdzie jest filtr? Filtr jest, słuchajcie, tam. Widzicie, jest taka rączka. Wystarczy za nią pociągnąć i już mamy filtr na wierzchu. Wyciągamy sobie stary filtr, który tutaj siedzi. O, jak widzicie, syf jest tutaj straszny. Następnie nowy filtr z pudełka. Czy to jest opisana jakaś góra-dół, czy to nie ma znaczenia?
Airflow powinien być.
O, jest airflow. Ten wyjęliśmy tak, czyli wkładamy w tą samą stronę, czyli wkładamy go tak. Airflow. Widzicie, strzałka w dół, z góry powietrze zasysa. No i w tą szparę, z której wyjęliśmy stary. Tam są takie dwie jakby szyny po bokach, on się tam ładnie w to wsuwa. I właściwie to już jest tyle od cała wymiana. Wkładamy pokrywkę na swoje miejsce. Te dwa ząbki tam ładnie się powinny zazębić. Chyba że ta pokrywka... Nie wiem, ta pokrywka powinna być symetryczna. Symetryczna. Czy nie symetryczna? Symetryczna jest. Dobra. Dociskamy, żeby się wszystko zaczepiło. Tyle. To jest cała naprawa. 2 minuty i po sprawie. No może 3, jak musicie jeszcze odpiąć tą osłonę. Potem możecie, przypinacie ją tylko i już. Jak się podobało, dajcie łapkę w górę i zapraszam na następne filmiki.